Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Gdańsku. I tutaj nacisk przede wszystkim na gospodarkę wodną w kontekście tego pytania. Jak najbardziej temat jest niezwykle ważny, jest coraz ważniejszy, szczególnie że na terenie naszego województwa znajdują się nie tylko Żuławy, Powiśle, bardzo wiele terenów, które są zagrożone powodziami z jednej strony, po drugiej stronie mamy jeszcze kwestie związane z suszami, które będą nas nawiedzać, więc mamy też bardzo istotne kwestie związane z retencją. Czy jesteśmy zabezpieczeni? Jesteśmy. Można zrobić więcej i staramy się inwestować coraz więcej środków za pośrednictwem samorządów, które chcą po te środki sięgnąć. Współpracujemy też z Wodami Polskimi, instytucjami samorządowymi i państwowymi. My jako instytucja finansująca dostrzegamy to, że trzeba zrobić więcej w zakresie zabezpieczenia, ale nie tylko zabezpieczenia nas przed powodziami, ale również zabezpieczenia obywateli w wodę, bo choć czasami przyjmujemy to jako pewnik, to musimy pamiętać, że rolnicy już widzą efekty tego, że tę wodę zatrzymać jest coraz trudniej, jest jej coraz mniej. Czasami mamy nawalne opady, chwilę później suszę. Jest to problem. Musimy sobie z tym radzić, musimy w to inwestować jeszcze więcej.